Dzień dobry Państwu. Tynk, a tym bardziej na zabytku, to bardzo szeroki temat. Można by cykl wykładów na ten temat zrobić. Tynk to tradycyjnie spoiwo, spoiwo i kruszywo, czasem woda. Pani profesor Medwecka, jak dawno temu mieszałem zaprawę do kitów, mówiła bez wody. Pracowicie wapno z piaskiem, piasek bez wody. Ale powiedzmy jest woda. W praktyce historycznej to jest, to jest wapno i piasek. Pojawiają się oczywiście różne dodatki, które mają modyfikować zaprawy, jajka, mleko, zbrojenie włosiem, ale też coś, co, co właściwie standardowo wychodzi w badaniach składu zaprawy, zapraw historycznych, to są dodatki hydrauliczne. One mają różne pochodzenie, ale pojawiają się i no, wydaje się, że to ta tradycja, która uprawnia nas do myślenia o modyfikacjach tynków. Na przykład też wielo, wielokrotnie pojawiały się dodatki cegły kruszonej, mielonej. Pamiętam w czasach, kiedy no, bardzo byliśmy bardzo biedną firmą, inwestor też był biedny, próbowaliśmy sami zrobić tynk renowacyjny poprzez dodatek preparatu hydrofobizującego oraz, oraz okruchów cegły. No ale kolega pojechał do cegielni i dostał po prostu pył ceglany, nie, od, nie odsiał tego, dodał, no i po kilku dniach związał taki beton, który nadal był mokry. <laughs> No, potem po odsianiu i dosypaniu tylko grysu ceglanego był to na pewno lepszy tynk niż zwykły w tym miejscu. Współcześnie nie tylko w wielkich miastach, ale mamy problem z zanieczyszczeniem atmosferycznym. To może trochę się zmniejsza, ale nadal występuje duża ilość dwutlenku węgla, która w obecności pary wodnej tworzy zakwaszone środowisko, co upośledza klasyczne wiązanie zaprawy wapiennej. Po prostu może część zaprawy zamiast C A C O trzy stać się C A S O cztery, czyli gipsem. E, <clears throat> Mają temu zapobiec no, na przykład dodatki wapna hydraulicznego, przynajmniej częściowo wulkanicznych trasów, czy inny sposób wspomożenie wiązania wapiennego wiązaniem hydraulicznym.
To, co jest bardzo często problemem w zabytku, to już dzisiaj wielokrotnie się przewijało, ale nie jest to przypadek, to jest woda. Woda powoduje zawilgocenie, woda niesie rozpuszczone sole, powoduje też uruchamianie zawartych w murze zanieczyszczeń soli. To powoduje poprzez ciśnienie krystalizacji tych zanieczyszczeń na powierzchni niszczenie powierzchni zabytkowych, czy tynków, cegieł, kamienia. Kolejnym problemem to jest ryzyko przy zawilgoceniu, ryzyko zamarzania powierzchni i też ciśnienie krystalizacyjne powoduje zniszczenie na powierzchni, obniżenie izolacyjności termicznej, o tym też dzisiaj była mowa. I co bardzo ważne, niestety trochę może w praktyce niedoceniane, to tworzy warunki do rozwoju grzybów, pleśni, glonów. Ja przez wiele lat i do dzisiaj mówię, że właściwie to z wodą, w takim wilgocią w zabytku, no można się oswoić, no trzeba wymienić tynki na cokole raz na pięć dziesięć lat, może to nie jest problem. Ale w momencie, kiedy pojawia się grzyb, to kończy się zabawa. To jest zarówno jeśli chodzi o niszczenie struktury materiałów zabytkowych, jak i po prostu no, skala zagrożenia dla ludzi jest absolutnie niepomijalna. Czytając kolejne ekspertyzy mikrobiologiczne, jakie dostajemy przy pracy przy różnych zabytkach, jak się tam zajrzy o, w, troszkę niżej, jakie oddziaływanie na organizmy mają, organizmy żywe mają grzyby, no to włos się jeży na głowie, ile tam kto jeszcze tego ma. W każdym razie neurotoksyny, nowotwory, alergie, no trudno zliczyć, trudno zliczyć po prostu skalę negatywnego, dramatycznie negatywnego oddziaływania na ludzi. Ponieważ te zabytki są dla nas ważne, ale dla nas jako ludzi. Chcemy w nich żyć i chcemy w nich funkcjonować, chcemy, żeby one żyły. Musimy, to jest bardzo ważny element no, stworzenia dobrych warunków do tego, żeby zabytek przetrwał. No, między innymi, żeby ludzie nie zachorowali na raka, przebywając w nich.
Wielokrotnie o tym była mowa. Badania. Przede wszystkim każde, każde działanie konserwatorskie musi być poprzedzone działaniami, badaniami, określeniem przyczyn zniszczeń, w tym wypadku przyczyn zawilgocenia, dążenie do ich eliminacji. Jeżeli identyfikacja i eliminacja pomyślnie nastąpiły, czyli na przykład odprowadzenie właściwe wody deszczowej, niekoniecznie musi to być jakaś izolacja, ale musimy mieć świadomość, że nawet jeżeli usuniemy wszystkie przyczyny powodujące zniszczenia związane z wilgocią, efekt zawilgocenia w murach zabytkowych, z reguły grubych, będzie trwał przez wiele lat. To, to, to tam takie powiedzenie, chyba pan doktor Kaczmarczyk nawet wspominał o tym, że ile lat mur namakał, tyle lat musi wysychać. Takie obiegowe, można powiedzieć, ludowe mądrości krążą. Jest w tym coś z prawdy, to znaczy po prostu, jeżeli mamy metrowy mur higroskopijny, który jest z cegły i zaprawy wapiennej, to żeby on wysechł w warunkach naturalnych, <laughs> to jest po prostu, to są lata. Jeżeli jeszcze wykonamy, bo taka jest konieczność, izolację zewnętrzną, no to już na pewno tamtą powierzchnią nie nastąpi odparowanie, musi nastąpić powierzchnią do piwnicy, czyli no po prostu stosunek ma, objętości do powierzchni, która może tą wodę odbierać, jest po prostu bardzo niekorzystny. I tutaj wchodzimy w sferę, która może nam pomóc. To jest kwestia technologii. No, jedną z tych, z tych technologii, którą nie ukrywam, od lat stosujemy, od czasów, które zostaliśmy poproszeni o ratowanie klasztoru w Alwerni po pożarze, zalaniu w czasie akcji gaśniczej oraz no, budynek stał kościoła bez dachu przez pół, co najmniej pół roku. No, to, co, to, co tam było głównym powodem zniszczenia, to już nawet nie ta woda, tylko właśnie grzyb, który rozrósł się po całych ścianach, sklepieniach. Dzięki zastosowaniu mikrofal udało nam się ten cały proces zatrzymać i teraz, patrząc po już ponad dziesięciu latach, no, nigdzie nie było nawrotu. Także to jest istotna metoda. Oczywiście, dlaczego to wszystko mówię? Dlatego, że teraz chciałbym przejść do właśnie tynku, <laughs> czyli wynalazku współczesnego, wynalazku współczesnego, który towarzyszy nam no, od około trzydziestu lat, czyli tynku renowacyjnego.
Tynk renowacyjny to dość zaawansowana technologia, która spełnia sprzeczne oczekiwania. Z jednej strony nie nasiąka sam wodą, jest zahydrofobizowany w masie, ale pozwala na odparowanie. Nie ujawnia krystalizacji soli na powierzchni, ale sam tą sól absorbuje. Natomiast tynk nazwa tynk renowacyjny jest bardzo myląca. Niektórzy uważają, że zastosowanie tynku renowacyjnego to jest wykonanie renowacji muru ceglanego. No nic bardziej zgubnego i błędnego. Tynk renowacyjny to jest bardzo właśnie, jak wspomniałem, wyspecjalizowany materiał, który służy bardzo konkretnym celom i tylko wtedy i tam może być stosowany. Nie da się przeprowadzić renowacji przy pomocy tynku renowacyjnego. Stąd raczej nazwa tynk, tynk solochłonny jest prawidłowsza, bo ona tak naprawdę uderza w sedno, sens tego, co może się wydarzyć. Tak jak wspomniałem, dopiero jak przejdziemy wszystkie etapy, zidentyfikujemy źródła zawilgocenia, postaramy się je wyeliminować, nie da się tego pewnie zrobić w stu procentach, ale w znacznym stopniu, dopiero wtedy tak naprawdę przychodzi moment na to, żeby okres, kiedy mur będzie ulegał stabilizacji, jeśli nawet mu pomożemy mikrofalami, to to też nie załatwi sprawy, zdezynfekujemy strukturę muru, podsuszymy go trochę, ale nie wysuszymy na pewno. Wtedy będzie dopiero moment na zastosowanie tynku renowacyjnego, solochłonnego, aby w okresie, kiedy mur będzie dochodził do jakiejś stabilizacji, nie, nie mieć negatywnych efektów zawilgoconego muru, to znaczy plam wilgoci, osypującej się powierzchni, no i różnych innych elementów. Tynk renowacyjny składa się z dwóch podstawowych elementów, znaczy jego właściwościami są dwa podstawowe elementy. Pory, różna technologia wykonywana, albo balon szklany, albo napowietrzanie, albo chemiczne wyzwalanie porów. To są pory, które służą do tego, aby krystalizująca sól wypełniała je, znalazła miejsce do tej krystalizacji i nie wychodziła na zewnątrz. Druga właściwość bardzo istotna to hydrofobizacja w masie. To ona odpowiada za to, że nie widzimy zaplamień wilgoci na powierzchni. Hydrofobizacja w masie no, ma wady i zalety, <laughs> co już też powiedziano. Tak? Już.
Aha, no to... Yy, ale to... Tak, piętnaście minut już mówię. Aha, no dobrze. To, to ja dokończę zaraz, bo to, to miała być tylko, to miał być tylko komentarz, także, yy, także już kończę. Dobrze, już kończę. Yy, yy, Hydrofobizacja w masie, jej zaletą właśnie jest to, że wilgoć nie ujawnia się na zewnątrz, natomiast wadą jest to, że jednak pomimo tego, że tynk renowacyjny, tynk solochłonny z założenia jest paroprzepuszczalny, jednak ta paroprzepuszczalność zostaje lekko ograniczona. Dlatego producenci tynków zalecają, aby strefa zastosowania tynku była co najmniej o metr wyższa od widocznej granicy uszkodzeń solno-wodnych, ponieważ założenie tynku spowoduje, że skutki zawilgocenia przesuną się wyżej. W związku z tym ta strefa metra jest no, tak standardowo traktowana jako, jako wystarczająca. Natomiast to, co jest też istotne, żeby o tym pamiętać, że tak naprawdę ta pierwsza warstwa tynku, dlatego w zasadzie wszystkie tynki solochłonne są zakłada, zakładane jako dwuwarstwowe. Pierwsza warstwa stosunkowo szybko się napełnia, jak jest jeszcze wilgotna, wchłania powierzchnię przez swoją powierzchnię sól. Natomiast druga warstwa jest tą już drugą strefą bezpieczeństwa, ale pierwsza warstwa ulega hydrofobizacji, w związku z tym druga warstwa nie może być już związana chemicznie, wyłącznie poprzez mechaniczne zaczepienie. Trzeba dobrze opracować szorstką powierzchnię, która da szansę położenia drugiej warstwy. No i też, co bardzo istotne, niestety to jest częsty błąd, że poprzez tą swoją hydrofobowość w masie tynk zastosowany w sąsiedztwie elementów o dużej porowatości, na przykład piaskowcowych epitafiów, to uszczelnienie lekkie powoduje, że te najbardziej, najbardziej chłonne, paroprzepuszczalne elementy stają się po prostu oknem dla muru i ulegają gwałtownemu zniszczeniu. Dlatego zawsze należy stworzyć jakąś strefę bezpieczeństwa. I co najważniejsze, właściwie o tym chciałem mówić, ale <laughs> nie szkodzi. Co najważniejsze i, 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 i te, te przeźrocza miały to ilustrować, to jest, to są pewna, pewien rodzaj tynków renowacyjnych, czyli tak zwane tynki tracone lub ofiarne. Należy o nich bardzo pamiętać, dlatego że w momencie, kiedy nie jesteśmy w stanie wykonać Prac, które eliminują źródła zawilgocenia, kładzenie tynku renowacyjnego, trochę tego klasycznego tynku solochłonnego z hydrofobizacją w masie mija się z celem. Dlatego zostały wynalezione modyfikacja tynków solochłonnych, które nie mają hydrofobizacji w masie. One działają jak dobry, długotrwały okład solochłonny i y, pozwalają na to, żeby przede wszystkim nie niszczyła się gwałtownie powierzchnia, na przykład tutaj gotyckiego wątku ceglanego, który jest pod spodem. Y, I przede wszystkim, drugi, drugi aspekt, no po prostu stwarzała lepsze warunki funkcjonowania dla wnętrza, dla, dla ludzi, którzy tam się znajdują. Oczywiście ten efekt jest czasowy, trzeba mieć tego pełną świadomość, ale na pewno jest sens stosowania tynków traconych. Dziękuję bardzo.